Przestań. Proszę, Romek, stąd wyjść. Proszę opuścić to mieszkanie i Romek, wyjdź stąd. Powiedziałam ci, proszę stąd wyjść.
Dobrze.
Proszę stąd wyjść, Romek.
Dobrze,
proszę wyjść z mieszkania natychmiast.
Buty sobie ubiorę.
O, tutaj masz buty, proszę wyjść.
Młody się uruchomił.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Kurwa, debil siedzi sam, kurwa. Tak, 6 snusów w ryju, okulary, kurwa, czapka do tyłu i słucha muzy na pełną
Ale mam taką pizdę, że idę żygać, nie?
Tak.
No.
Kurwa jego mać.
Patrz to!
Ja... O kurwa, to... O ja pier...
Kiedyś było takie powiedzenie, cieszy się jak murzyn blaszką, teraz jest powiedzeniem, cieszy się jak murzyn latarką.
Dole, jaka latarka! Ole zajebało!
Rodzice są dumni. Mógłbym poprosić. Spytaj jej ulubioną pozycję.
Na pieska.
No pieska jest najlepszą pozycją.
Bo uwielbiam zwierzęta.
Okej, czyli lekka tutaj inspiracja.
Pospal ta szota.
Czego?
Smola. 5 zł.
Byś już wyjechał, to już byłbyś w drodze.
Wydałem 250 zł na tego syna jednego.
Dobra, wysyłam ci 500 zł.
Dobra, jedziemy, młoda, ubieraj się. Ubieraj się. Jedziemy, bo wuja płaci.
Ale powiedz, że nie ma czasu na Maczka żadnego, bo ona mówi o Maczku, nie ma czasu na Maczka.
Seks. Znaczy nie jadę.
Seks w nocy po streamie, bo nie mam siły teraz.
A drzeć pizdę masz, co?
Kurwa!
Ej, ale ona jest dobre ziółko!
Dostać 1 000 000 złotych za uderzenie go, czy odrzucić ofertę?
Dziecko, dała mi 1 000 000 złotych człowieku, on by mu jebał i ja pierdolę. Powiem tego. Jedenastka.
Czajnik. Na i to nie wiem, jak ja wody nawet nie stawiam. A, wiem czemu to kupiłem. Bo jestem tak leniwy, że mi się nie chce nigdy wody wstawić, a tu można przez Wi-Fi wstawić wodę. Naprawdę.
Wierzy głęboko, że zobaczy w wieży tego, o którym wciąż śni.
Aha. Aż mi się przypomniało, jak się wyjebałem na motocyklu, właśnie miałem to mówić, kurwa! I wywołałem wilka z lasu. Właśnie to miałem mówić, znaczy jak się wyjebałem na motocyklu.
Kontuzja, kontuzja.
Kocha skręcona, kurwa.
Zrobię cosplay Aurory? Nie, ale mogę zrobić cosplay twojego starego. Zamknij mordy i pomóc mamie, a nie siedzieć z komputerem.
O, ci papi mianio, do dziś pelmy.
Ja idę.
Napierdalasz.
Pod B raczej, no.
Ty kurwa łysa.
Ale mnie sraka łapie.
48 godzin? No ni chuja, tu minęło z 3 dni, ale... Chyba nie jebie.
Daj, ja się napiję.
Nie, chuj, spróbuję.
Najwyżej będzie sraka. Niedobre?
Gazowane!
Bandura Parter. 5 złotych. Siema.
Jak ja miałem 7 lat, to pierwszy raz waliłem konia.
I nie wypić specjala typowego pomorskiego piwa to wstyd i hańba. Kurwa, nie wytrzymam. Mikołaj, co oni dupcą?
Co?
Co oni dupcą za fleki?
Już teraz, ale daj.
Przeszuję długą. Po głowie short, dwóch, jeszcze jeden ma 10, 10 ma.
Brawo.
Brawo.
Był taki żart też, słuchajcie. Mówił jeden przyjaciel do drugiego, że słuchaj stary, nie mogę znaleźć sobie jakiejś fajnej kobiety, potrzebuję jakiejś fajnej kobiety, nie pomóż mi znaleźć. On mówi, dobra, to wiesz co, idź do baru, tam jest dużo kobiet i krzyknij uwaga policja. Te, które uciekną, to znaczy, że są mało inteligentne albo to są po prostu, nie? On mówi, dobra, dobra, pobiegł do baru, krzyknął uwaga policja. Wszystkie uciekły oprócz jednej, jedna siedziała, nie? No i tam, wiecie, był z nią, wziął z nią ślub i w ogóle byli wiele lat razem. Później kolega się go pyta, i co, fajna? Nie dosyć, że ona jest dziwką, to jeszcze głuchą do tego. <laughs>
Znowu psa bije.
Kurwa, coś.
Patrz, odpowiadam ci retro i potem po odpowiedzi jeszcze 4 razy pytasz to samo. W Grójcu! W szpitalu! Nie na dnie Nilu! Na dnie Nilu to się inny Kamil kurwa urodził.
Nie rozumiem, czemu ma ktoś z tym problem, że ktoś stosuje to czy to, bo patrz, to jest takie bardzo boomerskie i takie już, takie właśnie starszego człowieka podejście, takie, a ta młodzież, to już...
Trzymającym rotację. No widzieliśmy kierownicę od Karrigana, polskich słynnych kierowców, drifterów, znamy Shelly'ego, okej, ale Max Terżon do tego grona dołączył, tego bym się nie spodziewał. No straszna kierownica, nie...
Donat, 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 why you stay here? Who's play Donat, motherfucker? Upomajkuś, daj se siana, chłopie, gram na 10 levele, chłopie, gram jak oni, więc przestań pierdolić.
Dona, lewa donat. Okna nie widziałem trela wcześniej.
Heaven. Nie wiem, kurwa.
Co?
Dobra, to jest łatwe, dobra. 4, no to 10.
Nie, co?
No 2 razy 2.
No.
Razy, aha, razy jeszcze to, dobra, myślałem, że dodać, sorry.
Mhm.
No to jest 4 razy 6, czyli 24.
Piwo z tornado albo coś.
Dobra, robię tornado, widzowie. Dobra, tornado. Burczy mi w brzuchu z głodu. Do chuja, jak to się robi? Nic nie zrobiło się tornado w ogóle.
Kotek. Szybko.
O! Mamon, mamon!
Oj, klucz się znalazł, widzisz, szef, szefu! Szefu! Szefu, szefu! Szefu! Szef, szef, tam klucz jest, tam o... Klucz tam leży, klucz tam leży!
Woźnemu i wszystko zamykał!
Tam sam klucz leży, szefu.
A gdzie jest ta kurwa kulawa teraz?
Dobrze chciałem strzelić, Irlandia, no dobra, to był wstyd, gdy mnie...
Ojejku, jakie piękne jabłuszko zielone.
Tak, to dla pani. To
O, zjem je chyba, wiesz, takie piękne.
<laughs>
Pod TikToczka ten płacz, co widać nawet na czacie. Dzieciaki, co ich shipują, się całe trzęsą i śledzą streama jak za czasów Frania i Lizy. Masakra, jak Bungie manipuluje widzów. Ale no, jest to dosyć łatwa robota. Patrząc na ich widzów, tu na przykład Amelka dostała padaczki, bo Ginny odpowiedział na jej wiadomość z czatu. Szczerze, wszyscy w redakcji również by się
Może coś podziałamy? Co
Ten stary grzebie.
Siorbaj, Migila. Szybciutko. A, lubię ostro.
Ty stary żen. A, szybciutko, staruszku.
Pierdolę, dobra.
Beat podjebany? No ale to bity wszystkie tak brzmią, stary.